Witajcie! Monika Tobolska, szkoleniowiec marki Guinot. Z racji tego, że wakacje już rozpoczęte i mamy piękną pogodę za oknem, ja dzisiaj chciałabym Wam przedstawić dwie nowości od marki Guinot, które dołączyły do linii Sun Logic. Linia Sun Logic to jest linia produktów ochrony przeciwsłonecznej, która gwarantuje Wam przede wszystkim zdrową i bezpieczną opaleniznę bez ryzyka poparzenia Waszej skóry. Wszystkie produkty z linii Sun Logic wzbogacone są w filtry fizyczne i filtry chemiczne, które będą chroniły Waszą skórę przed promieniowaniem U V A i U V B. Dodatkowo w produktach zastosowano składniki pochodzenia roślinnego, takie jak D N A roślinne pochodzące z pszenicy, które ochroni D N A w Waszej skórze przed negatywnym działaniem promieniowania, a także będzie pochłaniało nadmiar promieniowania słonecznego i też działało antystarzeniowo. Zastosowanie elastoprotektyny z liści hamamelisu zadba o właściwą kondycję kolagenu i elastyny w Waszej skórze. Dlatego też produkty wykazują również działanie antystarzeniowe, zwiększające elastyczność i poprawiające również elastyczność Waszej skóry. Zawartość melaniny roślinnej, to jest kolejny składnik aktywny, który znajduje się we wszystkich produktach z linii Sun Logic, ochroni Waszą skórę przed promieniowaniem niebieskim, czyli promieniowaniem emitowanym przez ekrany komputerów, telewizorów, z którym stykamy się na co dzień, natomiast nie zdajemy sobie sprawy z tego, że przyspiesza ono bardzo mocno starzenie naszej skóry i ochrona przed tym promieniowaniem również jest bardzo, bardzo istotna. Dwa preparaty, które dołączyły do linii Sun Logic, to produkt dwufazowy z S P F piętnaście i balsam do ciała z S P F pięćdziesiąt. Jeśli potrzebujesz wyższej ochrony i lubisz kremowe konsystencje, takie jak balsam, będzie to produkt odpowiedni dla Ciebie. Produkty mają to do siebie, że one bardzo szybko się wchłaniają, mają niezwykle przyjemną konsystencję, bardzo komfortową dla naszej skóry, nie wymagają długiego masażu, bo tak naprawdę bezpośrednio po aplikacji skóra jest przygotowana już na działanie promieniowania. Pamiętajcie, że produkty i ich aplikacje należy powtarzać średnio co dwie trzy godziny. Pomimo tego, że są to produkty wodoodporne, zawsze po wyjściu z wody warto osuszyć skórę ręcznikiem i powtórzyć aplikację preparatu. Drugi produkt ma troszeczkę niższy faktor S P F piętnaście i jest tak zwanym produktem dwufazowym, który należy wstrząsnąć przed użyciem. To jest preparat w sprayu, którym pokrywamy naszą skórę i wmasowujemy. Bardzo ekspresowa wchłanialność produktu. Tak naprawdę bezpośrednio po aplikacji skóra jest gotowa do opalania. Jeżeli chodzi o dobór preparatów, to pamiętajcie, że zawsze zasięgnijcie porady kosmetologa. Listę autoryzowanych salonów Guinot możecie znaleźć na naszej stronie internetowej w w w kropka guinot kropka p l. Kosmetolog zawsze oceni Waszą skórę, zdiagnozuje, zada odpowiednie pytanie, aby ustalić fototyp Waszej skóry i dobrać odpowiedni faktor ochrony. Pamiętajcie, opalajcie się zdrowo i bezpiecznie. Dodatkowo dużą niespodzianką dla Was będzie to, że zakupując w salonach Guinot jeden produkt z linii Sun Logic otrzymacie kosmetyczkę, w którą możecie zapakować swoje ulubione produkty. Kupując dwa preparaty z linii Sun Logic otrzymacie torbę plażową, w którą możecie zapakować wszystkie niezbędne rzeczy. Pamiętajcie o tym, że opalenizna jest bardzo ładna i każdy z nas chciałby mieć opaloną skórę. Natomiast należy dbać przede wszystkim o bezpieczeństwo i o to, aby nie ulec poparzeniu i nie przesadzić ze słońcem. Produkty z linii Sun Logic ochronią Waszą skórę w stu procentach i zapobiegną pojawianiu się podrażnień i poparzeń. To są produkty, niektóre z nich, które mogą być też stosowane przez całą rodzinę. Dlatego też zasięgnijcie porady kosmetologa, który pomoże Wam dobrać odpowiednie preparaty. Życzę Wam udanych wakacji, słonecznych wakacji i pamiętajcie, dbajcie o siebie i dbajcie o swoją skórę. Do zobaczenia. Cześć!